Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Teraz mnie słychać. Nie wiem, czy nie przegłaśniam. Chyba nie. Powinno być dobrze. Ustawienia audio zostawiam jak jest. Na chwilkę się wyłączę. Dobra, no to jestem. Spróbujmy teraz zrobić jakiś przejazd. Zobaczymy, jak będzie wyglądać transmisja. Aha, widzę, że dalej gubię klatki. 48 klatek zgubionych, tylko 2% klatek zgubionych. Dobra. Przejedziemy się, zobaczymy, jak to będzie w trakcie wyścigu. Jeszcze chcę zobaczyć, czy mam tutaj jakąś możliwość. Podgląd. Dobra, nieważne. Przejedźmy się, zobaczymy. Dobra. Wystartujmy ten wyścig. Dobra, widzę, że jestem live na YouTubie. Okej. Przejedziemy się, nie wiem, z dwa okrążenia, trzy. Chyba nie mam ABS-u. No ale dobra, poradzimy sobie.
Nie wiem, czy jest na ABS, czy nie. Nie zwróciłem uwagi na kontrolkę. Chyba jest, bo coś tu mi mryga. Na żółto to chyba tak. Tak mamy ABS, to jest wszystko w jak najlepszym porządku. Co za bot. Tak mi wjechać na hamówie. W zderzak. Ten samochód jest tak ospały, że jestem w ciężkim szoku, naprawdę. Co nie zmienia faktu, że nie da się nim pościgać, słuchajcie. No zobaczcie, już doganiamy boty. Przez dwa zakręty i kogoś wciągniemy. Tak, trzeba było skontrolować, bokiem szedł. Wariat. Doganiamy niebieskiego. Trochę przestrzeliłem hamowanie, ale jakoś wiele nie straciliśmy.
9 sekund do lidera. Słabo to widzę na te 5 okrążeń, tak? Wole, skoczyliśmy. Jedziemy, jedziemy po zioło. Tym samochodem jedzie się tak wolno, że naprawdę można się porozglądać na boki i podziwiać krajobrazy. I got you. I got you. I told you I got you. Jak nie teraz, to później. No słuchajcie, 2 sekundy odrobiliśmy na jednym krążeniu. Zostało nam no to i jeszcze 2, tak? No to może coś z tego wyjdzie, ale... Ja teraz straciłem sekundę w sumie od poprzedniego krążenia przez tego tutaj przede mną. Pan mnie ograniczasz. Dlatego cię wyprzedzę. Ach, czyli nieustanna walka o ostatnią pozycję. Teraz jesteś mój.
Dobrze, trochę straciłem, przyłapałem piachu tylnym kołem. Ale okej. Tak jesteśmy przed nim. Czyli możemy walczyć z następnym na zakręcie zaraz za prostą, czyli na T1. Okej. 150, 155 i hamowanie. O. Dobra, skopałem to, nieważne. Zobaczmy, jak to transmisja. Nie no, to wygląda jak kupa.
Dobra, straciłem sekundę sobie od poprzedniego okrążenia przez tego i tego tutaj przede mną. Dobrze, trochę straciłem, przyłapałem piach tym kołem.
Ale okej.
Tak jesteśmy
Przed nim.
Czyli możemy walczyć z następnym.
Dobra, na transmisji widzę, że jest jakoś taka sobie. Spróbujmy. Jeszcze tracę klatki. Musiałbym jeszcze zredukować pewnie ilość klatek. Ale że poniżej 30 to już tak średnio bym powiedział, nie?